Dzień dobry Państwu. Na początek chciałem zauważyć, że nasze wystąpienie ma charakter międzynarodowy. To znaczy, że kolega y, opisze sytuację panującą w kraju, a ja natomiast y, za granicą.
Od dłuższego czasu prosimy rząd o ceny preferencyjne
To się zgadza.
i o cła zaporowe. Nie możemy sprzedać naszych produktów robotnikom, bo Balcerowicz wymyślił popiwek.
Tak.
Nie chcą brać naszych świń i do Związku Radzieckiego i za granicę nie chcą brać. Padają gospodarstwa duże i małe.
I małe.
Nic się nie opłaca, nawet rano się wstawać nie opłaca. Mleko się nie opłaca, mięso się nie opłaca, ziemniaki się nie opłacają, zboże się nie opłaca. Państwo nie chce skupować naszych produktów i magazynować. A ostatnio, to się zgadza, a ostatnio zaostrzyła się sytuacja międzynarodowa i w związku z tym kolega chciał wystosować apel.
To się zgadza. To się zgadza, tak. To to jeszcze ja powiem. Mhm. Nie dało dogadać, to my tam, bo teraz nie ma granic już, ani wizów i tych tam.
Tak.
To my do was pojedziemy i bizonami i, i tarpanami.
Tarpanami.
Tak, o, dziękuję. Zatarasujemy wam y, drogi. A, a jak i to nie pomoże, to, to ich tam zostawimy wam, tych, tych tarpanów znaczy i bizonów. Dziękuję.